Bliżej, bliżej, nie wstydź się go, nie wstydź się go. No, nie, przytulcie się do niego. On taki, on wiadomo, że, że z nim, że z nim coś jest nie tak, bo on tylko stoi, nic nie mówi i...
Czekaj, o. <chuckles>
Nie, możecie normalnie stanąć, <laughs> bo się kompromitujecie.
Czekaj, ej, da się to dać tak?
Zostawcie go w spokoju, on jest też człowiekiem.
Ej, jak to wygląda?
Nie, nieważne, że A I i N P C, on jest też człowiekiem.
Pan wolny?
Ej, jak to wygląda?
Nie, zostaw go.
Ej, jak to
Dobra.
Nie.
wygląda?
Ahoj wszystkim, z tej strony PlaggGames, jesteśmy w pełnej wersji i jest przed nami dzień trzeci, czwarty, dzień czwarty, już mi się mylą z tymi wariatami. No i jest ze mną jak zwykle Anulay
Kelner.
Cześć.
i Neixon
Hej.
i Kelner.
Cześć.
<laughs> Nie tulcie go i...
Teraz taki głos GLaDOS będzie powiedzieć hej.
No, mo może jak nie zapomnę, to coś dokleję.
Hi.
Hi, it's me. Dobra, możesz otwierać?
Ja ci przypomnę. Ja ci przypomnę.
E, tak, ty mi przypomnisz w momencie, w którym nie będę e, e, w ogóle ten, w ogóle no, w którym nie będę w ogóle jeszcze montował, więc na pewno to mi się zda.
Proszę otworzyć.
To najwyżej powiedz, kiedy będziesz montował, to ci przypomnę.
A już otworzył? Otworzył, dobra.
Tak, czwarte.
Tak, to na pewno, ej, jak ja ci będę miał przypomnieć w momencie, w którym będę montować, to, to, to znaczyłoby, że ja pamiętam sam siebie, więc po co ja ci mam to przypomnieć? Wytłumacz mi, <laughs> jak to działa u ciebie.
Dzień dobry. Podwójny hamburger i dwa keczupy, dobrze. Czy może pan nie klikać mi kam- kasy? Już pan któryś raz z kolei to robi. Panie szefie!
Drugi raz.
Ej, kara
Utrudnia mi pracę.
Ej, w ogóle to w ogóle to jest
śmierci. Igrzyska głodowe. Czekają pana.
w ogóle to jest zabawne, że oni czasami jak
Dobra, podwójne, tak? Jezu, bo to dwa już. Podwójny i podwójny ketchup,
Ale to jest
Mm,
tak? Tak.
I to jest w ogóle to jest w ogóle zabawne, że oni jak idą p we dwóch naraz, to z dwóch <unintelligible> E, dwa e, dwunastka.
Podwójny i podwójny ketchup, nie wiem, które to jest. To postawcie normalnie, prawidłowo. A tu jest y, ten zwykły hamburger z trzema.
mm. Numer jeden.
Bo to kelner musi... A on w ogóle coś robi?
Dzień dobry.
Ej, on nic nie robi. A nie, dobra, bo jest hamburger musisz
Właśnie
Ja wiem czemu, wiem czemu.
wziąć, tak.
Teraz będzie robił, uwaga. O, muszę zaznaczyć mu.
A, bo ja mu zabrałem ja mu zabrałem też chyba.
A czemu w ogóle...
No tak.
Aha, bo jest kolejny hamburger, tak? Tak.
Dobra, to on
No.
Nie, czy to ten jest?
będzie tego
Czy go donieśliście? Donieśliście już dwa, tak?
A czemu on w ogóle wraca do tego miejsca?
Raz
Dziwne.
Dobra, nie...
kolejny.
Nie dogadał się.
No to, to nie do mnie to pytanie.
Wiem, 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 wiem.
Czekaj, otworzę drzwi, żeby się wywietrzyło.
Właśnie.
Dzień dobry.
Masz wywietrzenie.
Wyjątkowo nie smażę bułek chyba, bo tu, dobra. Ile? Jaki? Jednego dałem, tutaj jeszcze czeka już hamburger, ale dobra, bo ty naboje.
Okej.
Napoje, naboje, kurde.
Naboje.
Yuma berry.
Podwójny z jednym ketchupem.
Podwójne lody.
Podwójny z jednym ketchupem.
Ej, e, ty mówiłeś na temat tego, że e, ja ten hamburger trzymam prawie przy szyi, tak?
Proszę. Tak.
O.
Na odcinku?
Tak. Lewituję z nim właśnie ten.
To właśnie, no ale to właśnie, e,
Dzień dobry, zwykły hamburger, dobrze będzie.
Właśnie. Tak to wygląda.
jak tak, jak kelner niesie to, to ja widzę właśnie, na jakiej wysokości on to trzyma. Na wysokości swoich zębów.
Proszę, może zębami niesie, to jest prawdziwy pracownik, a nie jakaś popierdółka jak ty, który się tu niczego nie dodaje.
To bez rąk.
Jak się pan drugi kelner nudzi, to może pan wyszorować kible.
Czekaj, to jest to zamówienie z tym hamburgerem. A nie, dobra, bo ja już nie, bo on za wolno ro rozdaje to ten i tak już głupieje.
Właśnie tego, no wolno dosyć chodzi.
Dzień dobry. A pan tylko napój, dobrze. A, splash cola.
Ja zrozumiałem, ja zrozumiałem pan córką napój.
Ty już lepiej nic nie rozum.
Cichaj tam.
Nie wiem, mi się wydaje, że może tych kotletów zabraknąć, mimo że ich jest tyle zrobionych, że...
Okej. To możesz dosmażyć, masz idealnie czasu.
Ja wiem, ale nie, ich jest tyle, tyle zrobionych, że aż się zdziwię, jak zabraknie. Jeszcze chwilę, smażymy im bułeczki, niech...
Nadal chyba gościu nie zrobił animacji p-, nie. Albo jak oni jedzą burgery, to nie ma
O nie!
Dzień dobry.
animacji innych.
Aaaa!
Patrzę tego.
Mister Hoop.
Już robię, poczekaj. Co jest?
Nic, mi... A nie jest picie napoju, dobra.
Hamburger zwykły. Dobra, tego nie lubię klienta, dostanie trochę gorszego hamburgera.
Ty, w ogóle myślałem, że on pije przez słomka, normalnie pije z gwinta.
Właśnie. Źle mu było z oczu patrzeć. Dostaję złego hamburgera.
O.
<laughs>
Źle mu było z oczu patrzeć, co?
Tak, takie, takie powiedzenie.
To, to bardzo po polsku.
Źle mu z oczu patrzy.
<laughs> Szefa pouczasz, a zwolnienie dyscyplinarne ci się marzy? <laughs>
A poradzi sobie szef, jak nie będzie kasjera ani drugiego sprzątacza?
Nie, w końcu jesteś moim zastępcą, to sobie nie poradzę.
Dziękuję, dzień dobry.
Tak, hamburger zwykły. Dobra, zwykły hamburger. Proszę.
Zwykły ham.
A ja mam to dać na to, tak.
Tak.
A, dałem, jestem szczęśliwy. Idzie, idzie, dobrze, kelner, dobrze, za coś ci płacimy. <laughs>
<laughs> To to inny mnie.
Ty mu płacisz dwa pięćdziesiąt.
No to, to, to i tak za dużo.
A to... Ale to właśnie mnie zastanawia, czy ta kwota, e, za tych pracowników będzie się zwiększać później, czy tylko tyle.
Przypominam, Neixon dostał podwyżki złoty pięćdziesiąt i to nie na godzinę.
Dzień dobry.
Splash cola.
No cały dzień?
Nie, na cały miesiąc złoty pięćdziesiąt po prostu.
Miało być na cały dzień. Mówił pan, że na cały dzień, proszę nie zmieniać umowy.
Dobra, to na, to na, to na cały dzień niech będzie.
On tak wolno idzie do tego stolika, że ci klienci zdążą że się ten opuścić ten stolik, zanim on podejdzie.
No właśnie jakby było na poziomie tym, y
Mam nadzieję, że nie. Dobra, usmażę sobie.
Ej, właśnie jakby było na poziomie, y, tym, y, bardzo trudnym, to pewnie by tak było, że n nie dojdzie do stolika, już sobie pójdzie.
Dzień dobry. Nie ma wery. Z jednym lodem.
Co to Co to za gadanie słyszę?
E. <laughs> On już głosy słyszy.
<laughs>
Co na tym. Ciekawe, czy kelner może te e, pomylić stoliki.
A, dobra, to chyba k to chyba było chodzi o to, że klienci rozmawiają do swoich klientów.
Raczej nie.
A, la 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 la.
Dzień dobry. A, tylko napój, dobrze. Zaraz podam.
O, to, to dobrze, bo mam wolne. Mogę smażyć.
E, mister Hoop.
Mister Dziób.
Hupa dupa. Tak nazywajmy to. Ale kostki lodu. Tylko nie za dużo. Będę miał policzone te kostki lodu, a to cenne. Woda jest cenna.
Ten pan ustawiał, ile tych kostek mu wpadać przy kliknięciu?
Co? No i tak, ustawiałem. Bardzo mało.
No właśnie.
I to tak bardzo, wiesz...
Dzień dobry, podwójny. O, dobrze. Będzie podwójny.
Rozwod... Rozwodnione dodatkowo te kostki lodu są. <laughs> Rozwodnione kostki lodu, czajcie?
Nie wierzę. To w ogóle powinno być odwrotnie, powinno się sypać ten kostki lodu dopiero później napój lać.
Ale to oj to. Aha, dobra, to pan mi powiedział, za co mogę pana ukarać. To <laughs> dziękuję.
Ale to pan nie upilnował tego systemu.
Nie, nie, nie.
Pan na szkoleniu mi nie powiedział.
Nie no, chyba starczy. Jest osiemnasta, to już nie muszę chyba smażyć. No co najwyżej bułeczki. Ej, a to? To. O, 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 o.
<laughs>
O już, już, już miałem karać.
Dzień dobry.
O, zwykły.
Light Splash Cola.
Zwykły Chamburger. To Jezu, myślałem, że nie, on nie chciał krwi.
Jakiej krwi?
No krwi.
Jakiej krwi?
<laughs> Czerwona to krew, czekaj, muszę popatrzeć. Czy toalety czyste, bo jak nie, to zwolnię e, pewną osobę.
Tymczasem kotlety się palą.
Nie ma tam kotletów, więc trzeba się palić. Kotlety są już gotowe.
A to.
U nas wszystko jakość perfekcyjna.
Dzień dobry. Już podajemy.
Perfekcyjny pan domu.
mister Hoop.
Dobrze, że, dobrze, że jej powiedziałeś, że już podajemy, bo by nie wiedziała.
Obawiam się, żeby wyszła, bo by stwierdziła, że to się tylko zamawia, a nie otrzymuje się tego, czego, co, co się zamówiło.
Tak. Tak.
O, już skończyła, dobra.
Dobra, zostało siedem kotletów.
Hello.
No, starczy.
Dzień dobry.
Szczególnie, że oni zwykłe chcą hamburgera. Jakby ktoś samego kotleta dostał, albo dużo więcej kotletów.
Podejrzewam, że jak dużo więcej, to by nie narzekał i dopła- nie dopłaciłby za to po prostu.
Ja właśnie, ja chyba w odcinku coś, do, coś ten, coś dałem innego klientce, ona to zjadła, nawet nie narzekała.
O.
Ciężka praca kelnera. A wy macie, widzowie, maraton z tych odcinków. <laughs>
Hello?
Dzień dobry.
O, Chamburger. Lubię, kiedy będzie... A, skończył się tutaj. Ciekawe, kiedy będzie można kebaby robić i czy, czy pan Muala tu przyjdzie nas oceni.
Gdzie ty ten, co ty tam, zon- a, kubki brał. Myślałem, że na drive tu tam
W ogóle nie
Kurde.
zaniesie.
wiem, w ogóle nie wiem, czy mówiliśmy, ale majonez będzie wraz z musztardą tego dnia, samego siódmego chyba.
E, tak,
O.
Nie, siódmego sałata chyba, ale no razem.
Piotrek, właśnie tego. E, w, nad, w tym samym momencie będzie.
Siódmego dnia, chyba na siódmym poziomie. Dzień
No, o
E,
dobry, pan chce napój.
Jezu!
bo czyli będą
Wodę pan chce, a nie napój. Tego nawet napojem nie można traktować.
e, sa- sałatę chyba teraz będziemy.
<laughs> Woda!
Pan po wodę, pan strach... Ale robotnik, to co się dziwić.
E, będziemy chyba teraz mieli sałatę, jeżeli się, jeżeli dobrze pamiętam.
Te, już chyba nikt nie przyjdzie. Czekaj, złożę tą bułkę i włożę z powrotem. A nie, nie można tak. <laughs>
Sałatę będziemy mieli.
O nie, tyle jedzenia nam się zmarnowało.
No, czyli będzie, czyli będzie, czyli będzie zabawa, jak będą chcieli musztardę, ketchup, majonez, kurde.
O nie, ktoś idzie jeszcze, dobra.
Czyli to prędzej się chyba na tym
Mhm.
To ona, to ona dostanie perfekcyjnego hamburgera.
kotleta zmieści.
Hey.
Będziecie, będziecie mogli...
Dzień dobry. A śmiesznie było, gdyby nie chciała hamburgera.
Będziecie mogli... A to by i tak dostała.
No właśnie.
E, będziecie... Chodźcie tutaj do mnie.
Ja ma berę.
Chodźcie do mnie, to wam coś pokażę.
Przecież ja robię na napój.
To zrób napój. Dostanie perfekcyjnego hamburgera, patrz.
To. <laughs> Ej, ale nie da się już tak.
Się skurczył.
<laughs> Ciekawe, co ona na to powie, co zobaczy.
Nogą przy, przy, przytrzasnął.
A kto, e, jakie to jest zamówienie?
Oh.
Duże.
O! Ten który ma więcej kotletów niż było zamówione, ale to zrobiła takie o, <laughs> co jej się chyba spodobało.
Ale to, cieka to ciekawe, e, jakie, jakie będzie ocena, muszę pójść zobaczyć.
Ocena. dziesięć na dziesięć.
Ale dosłownie tego więcej burgerów niż
Dzisiaj to nie...
Gdzie ona te cztery kotlety już zjadła?
zamówiłem.
Szybka jest.
Głodna najwidoczniej. Nie jadła cały dzień. Jednego, jednego w całe usta wsadziła.
No to, to chyba dobrze.
Dobra, już.
Dobra, wy ogarniajcie, sprzątajcie, ja zrobię zamówienie na szybko.
Czy ona ma...
Tak, dlatego, dlatego jesteś moim tym, e, moim e, zastępcą.
Czy ona ma takie szerokie usta? A ja nawet nie wiedziałem, że da się tyle ko-, da się więcej kotletów dać. Myślałem, że takie trzy minimum jest.
No, podejrzewam, że można było wieżę z kotletów ułożyć.
Ale w ogóle ona je kotleta, który jest pojedynczy. A dostała pięć.
Nie obchodzi mnie to. Ale no, powiedziała, że jej się to bardzo, to bardzo spodobało i że ten, i co?
Okej. Okay. Piątaka tylko na napiwek. To jest...
Za tyle,
<laughs>
Dostała pięć.
za tyle,
I tak byśmy stracili, więc lepiej, że dała napiwek, niż jakby nic nie dała.
tak, tak, no właśnie.
A tak to by poszły do kosza te kotlety, więc no.
No właśnie.
Ale to czyli musimy dawać według zamówienia, bo ja myślałem, że jak da się...
Ej, a to może, a to może w normalnym McDonaldzie też tak działa, że trzeba przyjść po zamknięciu, dostaniemy na przykład zamiast dwadzieścia kurczaczków w tym, to dostaniemy czterdzieści. <laughs> Albo całe białe.
Tak, takich z całego dnia, co przeleżały.
Ja zjadłbym. <laughs> Dla kurczaczków wszystko, dobra.
Mhm.
Idę. O, sałata.
Wziąłeś pojedynczą kapustę, zgaduję.
Trochę zep-, taka zbr-, ten, zepsuta ta sałata.
Nice. Biorę krowę. Od razu może ten. Może od razu... Albo nie, dobra.
Muuu.
To sobie, coś, to sobie następnego dnia zrobimy.
Są jeszcze bułki do wzięcia.
Dobra, tu zamykamy. Nie ma nic chyba więcej. Nie, jest, dobra, nie
Jak?
Ej, zamknijcie mnie.
widziałem.
<chuckles>
Nie da rady. Nie odjedzie. Wie, że ma półgłówka na, na czepie.
Au.
<laughs> No.
Zżera na gapę.
No, to, to, to tyle. Ale ostatnia klientka została nakarmiona tyle, że jeżeli by narzekała, to...
Rodzinę by wykarmiła tym kotletami.
<laughs> Tak, może...
Może, może ona schowała do kieszeni te kotlety i powiedziała, że weźmie do domu dla swoich synków.
Tak.
Bąbelków.
Mo- mo- można odjechać i się pożegnamy.
Bąbel.
Nie mogę patrzeć w tamto miejsce, niestety. Chore te kotlety.
Zamówienie... Ej, co jest?
Zakończ...
Nie, nie może zam-, nie może zakończyć zamówienie w drodze.
Co?
A, teraz, dobra, bo musiał odjechać, chodź tutaj.
<laughs> Właśnie, właśnie się zastanawiam, co się dzieje. Jej! Za to moje kliencie siedemnaście to ta małpa na końcu nie była.
Ta jedna.
Nie była.
Ta jedna.
<laughs> A to małpa. A, już nigdy więcej. Już wolę wyrzucić niż jej dać.
No bo może ona nie chce ten... Nie chce być gruba.
Już wolę, będę wolał wyrzucić niż jej dać. Dobra. Aha, i w ogóle sałatę nam ukradli tutaj sprzed tego. Ty, jak to wygląda w ogóle?
A jak te, to fajnie to.
A nie, to, to, to co, oni tutaj podjeżdżają, później robią kółeczko i tak jadą?
E, pod to, e, pod to okienko.
Dziwnie, ale to dziwnie, jak oni tak wokoło jeżdżą.
Mm. Ale czekaj, e, oni te, tutaj jakby zamo- mogą tu zamówić i tutaj zakręca i tu odbiera, tu odbiera na przykład.
No i zakręca, tak, zakręcają. To jest bardzo dziwne moim zdaniem, ale nieważne.
No.
Ale,
Nie wiem, tak mi się wydaje.
Czemu dziwne?
U mnie jest
Tak, ale tak w
ale to jak?
inaczej.
McDonaldach nawet jest teraz.
Ale u mnie jest inaczej. A, to, ale to, to teraz...
Normalnie teraz w McDonaldach tak jest. No u nas tak w McDonaldzie jest. Jest ten, y, taka maszyna, gdzie się gada do niej. Można też nawet chyba panele zamówić sobie normalnie.
Ale jest.
To jest, tutaj jest przecież też.
Jest, tylko wie, wiesz jak u mnie to, wiesz to jak u mnie wygląda, bo tutaj to trzeba tak wokoło je, jechać, dziwnie, a u mnie to tak wygląda, że się w jednej stronie wjeżdża, tam z, po tej na przykład, tam zamawia, objeżdża się i tu jest okienko i się odbiera.
Order here.
I to dla mnie logiczniejsze jest, ale no, ale tak też można.
No. <clears throat>
Okej.
Dobra, chodźcie do samochodu, drodzy pracownicy.
O, widzę, że jedna, że cze- część krzaków od...
Pewnie tak jest, bo weź sobie pod uwagę, że tu przecież jedzie ta ciężarówka.
No tak, jeszcze zderzenie czołowe
Ej,
No właśnie.
by było <laughs> i był problem.
ej, ej, widzę, że część krzaków od strony e, biura ma kolizję.
A więc, drodzy widzowie,
Już gadaliśmy o tym.
Ej.
jeżeli wam się odcinek podobał, subskrybujcie, komentujcie, łapę w górę, nie żałujcie. A ja dziękuję za spędzony czas w kol- z kolejnym dniem i w kolejnym odcinku z restauracji Orety Kotlety. Był ze mną Anulay. Bo zawsze się w ogóle żegnam od mniejszego youtubera.
Yo.
I był ze mną Neixon. <laughs> I był ze mną Kelner.
Ja.
To jest w ogóle youtuber taki wybrakowany. On dalej myśli, że tam trzeba stać, bo, bo no.
Właśnie mnie to zasna-
No.
Mhm.
y, rozwala, że on zawsze do tego miejsca wraca.
Ahoj!
Hoj.
Ahoj.